Witam w nowym odcinku. No i zobaczcie, brak czapki na głowie. Co to oznacza? Mamy w końcu wiosnę. Jest tak cieplutko z samego rana, że normalnie aż chce się coś robić. Chodź, kiciu, chodź, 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 kiciu, kiciu, kiciu. Co tam, kiciu? Wiosna, tak? Wiosna, wiosna. No, mamy wiosnę, cieplutko jest, tak piesek też się cieszy, że jest wiosna. Też się cieszysz? No, siad, siad. Daj łapkę, daj łapkę, daj drugą. Daj dobry, tak, tak. Dobra, idziemy coś robić. Byłem rano w mieście. O, ktoś mi auto zamknął. Kto mi auto zamknął? Ja pewnie zamknąłem. O, dobra, tak otworzę. Włamię się. Zakupiłem ziemię ogrodową. Podłoże do wysiewu, ale to tam mniejsza. To będzie wysypane w tunelu, tam gdzie będzie papryka. Ptaszki ćwierkają. Cieplutko. Kurde. O, wiewiórka. Wiewiórka jest na drzewie, wspina się. Wczoraj widziałem, szpaki już przyleciały. Strasznie szybko w tym roku. Ciekawe, czy w tym roku bocian przyleci na gniazdo. Co tam, piesek? Jedziemy z ziemią. Ale piękna pogoda. Co tam w tunelu? W tunelu wszystko dobrze. Tu jakaś trawa świeżutka, tu coś. Zamarznięte nie jest, nie, jest. Jest dobrze. Jest, można to będzie przekopać z tą ziemią. Tak to właśnie jest. Zima zleciała. Jakoś tak szybko mi w tym roku to wszystko zleciało. Rachu, ciachu. Już znowu wiosna. Znowu można coś robić. W tunelu. Ziemia? Troszkę, o, troszkę przymarznięta. Była na zewnątrz. Trzeba troszkę zasilić tutaj tą moją ziemię z pola. Oczywiście do tego jeszcze tutaj obornik kurzy rozrzucę. I z tą ziemią tu tak będzie. W tym tunelu będzie sama papryka w tym roku, a w drugim będzie same pomidory. Dużo tej ziemi nie daję, bo jeszcze przyjdzie obornik, więc 3 worki tutaj na cały tunel, a w tamtym tunelu nie będę dał, bo tu będzie papryka. A pod paprykę musi być troszkę lepsza ziemia. Pomidor zawsze tam jakoś urośnie. A tam wolę sobie paprykę zjeść niż te pomidory.
Troszkę tutaj. Tutaj nie wiem, czy będę sadził pod spodem. Się zobaczy. Ale zamarznięta. No. Musi tu troszkę chyba poleżeć, żeby rozmarzła. Masakra. No. Jest zamarznięta. O, jeszcze por z tamtego roku. Ciekawe, czy on będzie rósł. Nie wiem. Się zobaczy. Dobra. Tu troszkę rozsypię. To się nie wiem, jak to się przekopie, ale jakoś się przekopie. Tutaj papryka ładna była na górze. Trzeba było częściej podlewać, ale ładna urosła. Nie powiem, myślałem, że nic z niej nie będzie. A tu jednak. Dobra, troszkę tak aby zasilić jakąś inną ziemią. Szkoda, że jest zamarznięte. Będę musiał chwilę poczekać. No bo to tak rydlem troszkę rozteguję. Szybciej się rozmarznie. O, tu jak kamień. O kurde. No, troszkę musi chyba poleżeć. I te moje kury. O, troszkę kukurydzy. Kaczki siedzą. Cały czas tutaj. Czasami tam wychodzą na tyły, ale raczej tutaj cały czas przebywają. Jestem teraz w kurniku. No i troszkę tego obornika kurzego załaduję na taczkę. I ze trzy taczki tego o zawiozę i rozsypię w tunelu. I zanim tam to rozmarznie. No i później to wszystko się tam przekopie. No i już będzie gotowe podłoże pod paprykę. To bym zabrał jakoś na bok. I stąd to gęste. Kurde, możemy sobie widły wziął. Szuflo to nie bardzo. Chyba że szuflo pójdzie. Nie wiem, gdzie widły są. O, tak pachnie naturalny nawóz. Nie jakieś tam sztuczne azoty. Ale gęste. Parę taczek się wywiezie. Sili się ziemię. Wszystko będzie ładnie rosło. A resztę pójdzie pod ziemniaki. Nie wiem, ile tu będzie. Troszkę będzie. Czy tam pod ogród, pod inne warzywa na polu. Ale najpierw trzeba zasilić tunel. W sumie rzodkiewkę można już wysiać.
W sumie racja, zapomniałem, że można rzodkiewkę wysiać. Ciepło jest. Tak mi się wydaje, że jak to dzisiaj przekopię, to może jeszcze posieję tą rzodkiewkę. Oho, tak się nie wolno uczyć. Rozrzucać cenny nawóz. Kurde, muszę iść po widły. O, widłami całkiem inaczej. No idzie od razu. Cała taczkę na raz. Ładowałem. A troszkę tu się tego nazbierało od poprzedniej wiosny. Chyba od wiosny. Może ja to gdzieś wcześniej wywoziłem, ale chyba nie. Ale jest ciepło. Normalnie już się zgrzałem. Uff, jest chyba w słońcu, nie wiem, z 10 stopni, może więcej. O, zapomniałem, że to się tu nie wchodzi. Chyba to takim mykiem. Trochę tak, trochę tak. Trochę tu, trochę tu, trochę tu. To za dwie taczki chyba wystarczy. Wystarczy dwie taczki. Troszkę to porozrzucać. Równomiernie. Ale będzie papryka w tym roku, kurde. Giganty będą po tym oborniku. Kury są pożyteczne, powiem wam. Skór macie co, jajka macie? A druga sprawa, nawóz darmowy. Bardzo dobry. Tu miałem ogórki. Kurde, wystarczy. Chyba że jeszcze do tamtego tunelu troszkę dam. A jeszcze dobra, tutaj na górę. Nie wiem, jak ja to przekopię. Tutaj na górze, ale jakoś dam radę. No, papryka w tamtym roku mi ładna wyszła. Narobiliśmy chyba z 40 słoiczków. To wszystkie zjadłem. Co drugi dzień słoiczek papryki jadłem. Taka dobra była. Jeszcze jedną taczkę tutaj przywiozę. Drugą taczkę przywiozłem. Grubo tutaj dałem tego, naprawdę. Tutaj jest 3, 4, 5 centymetrów tego obornika. Więc jest grubo w tym roku. Zaszalałem. Będzie wszystko ładnie rosło. Tylko muszę czekać, aż ta ziemia rozmarznie. I wtedy to przekopię, bo ono jest jeszcze twarde strasznie. Musi to chwilkę jeszcze poleżeć. Przywiozę do tamtego tunelu jeszcze chyba taczkę albo dwie. No i później to wszystko ładnie przekopię. No i tutaj posieję dzisiaj rzodkiewkę i sałatę. Przykryję agrowłókniną i sobie będzie tutaj rosło ładnie. W drugim tunelu jest dwie taczki obornika, kaczego i kurzego. No i tyle w sumie wystarczy, nie będę tutaj aż tyle ładował. Pomidory i tak urosną. Czy jest ten obornik, czy nie ma.
Teraz czas to przekopać, tylko jest strasznie gorąco tutaj w tunelu. Pewnie ze 30 stopni jest w środku. Aż się ze mnie leje, ale jakoś dam radę. O, muchy się już obudziły. Latają. Okienko sobie otworzę. Jak tu będzie jakiś przewiew leciutki. Normalnie się robiło lato na całego. Lekko to przekopać. Aby to tylko troszkę zmieszać. Będzie. Nie można, no niedługo jeszcze. Do sadzenia to jeszcze ho, ho, ho. 2 miesiące. Może nie. Zależy właśnie od pogody, czy będzie bardzo ciepło wiosna, czy zimna. Będzie ciepło, to się szybko wystartuje z tym wszystkim. Wszystko się szybko posadzi. A jak będzie zimno, no to niestety trzeba będzie czekać. Obornik już rozrzucony w tunelu, przekopany. A teraz co? Zakupiłem taką świetlówkę i będę ją tutaj montował. No gdzieś tutaj. Tylko nie wiem jeszcze jak. Na pewno odłączę tą żarówkę. Jak on tu idzie? Tu idzie, tu idzie, tu idzie. A i tutaj jest podłączone pod to. O kurde. I ja to naprawdę umiem podłączyć dwie żarówki pod jeden kabel. Tak o jakoś to podłączyłem. Najlepiej będzie, jak się po prostu tutaj wepnę do puszki i tutaj podciągnę prąd i tutaj jakoś to zamontuję. Tak to przykręciłem. Najpierw na takiej desce, a później świetlówka. Tutaj już się wpiąłem. No słabo widać, ale wpiąłem się już tutaj. Mam kabel. Teraz trzeba go puścić tutaj, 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 tędy. Tutaj się go złączy. No i tyle. I światełko będzie już zamontowane. Działa czy nie? Działa. Tak to będzie sobie świeciło. No ładnie świeci. Jaśniutko jest. Jak tam kurki? 3 kury siedzą. Nie będę ich straszył. Świetlówka zamontowana. No i tyle. Dobrze jest. Za to trzeba się zabrać. I tutaj nie, no jakoś tutaj będę powoli to murował, murował. Tu muszę chyba to skuć. Chyba tak. Kurde. Albo dotąd to zrobię. Tutaj jakoś to wymuruję. Cegłami czy czymś. Później to troszkę wyrównam. Jakoś to na razie będzie. Drugi tunel przekopany, nawet tu na górze przekopałem. Tu na dole. No jeszcze myślałem, że teraz posieję rzodkiewkę i sałatę. No jeszcze troszkę za wcześnie. Tak powiem szczerze. Okienko zamknę. Bo zimno. No, jeszcze troszkę za wcześnie. Jeszcze tydzień poczekam. Bo jeszcze patrzyłem, jakieś tam przymrozki mają być w nocy, więc na sałatę i na rzodkiewkę jeszcze za wcześnie.
Dzisiaj sobie tutaj działam. Będę tutaj wykończył boki tutaj, gdzie drzwi wstawiłem. Futryna się trzyma, jeszcze nie wypadła. Oby nie wypadła. No i tak, tutaj robię taki szalunek. Tu dałem deskę. Z drugiej strony dałem deskę. I tutaj teraz przykręcam. Do tego poziomu. Tutaj już sobie ręcznie wykończę, ale to tam jest taka dziura. Muszę to zagruzować teraz. Ile się da. No i później to takim rzadkim cementem zaleję. To tutaj muszę jeszcze docisnąć jakoś tą dziurę, żeby mi się tu nie wylało. Tutaj jest dobrze z tej strony. Nie mam pianki, pianka mi się skończyła, nie chcę mi się jechać kupować. I tutaj muszę to zagruzować do pełna i później to wszystko zalać. I chyba jeszcze tutaj deskami podciągnę i dotąd. Tutaj. A resztę to tam się pozarzuca i będzie. Tutaj już zagruzowałem. Prawie do pełna. Tutaj jak zaleję dotąd, dodam jeszcze tutaj z jedną deskę. No właśnie, tylko później nie dołożę gruzu, a może jakoś tędy wepcham. I tutaj jedną dołożę. Teraz co? Zabieram się za mieszanie cementu. Rozrobiłem sobie całą taczkę takiego dosyć rzadkiego. Teraz co, małe wiadereczko. I będę to powolutku zalewał. Mam nadzieję, że to tam nigdzie mi nie wyleci. Chociaż w sumie tak myślałem, że tutaj... O, tędy mi będzie uciekał. Jedna strona zalana. Cała taczka tutaj weszła. Czyli tutaj wejdzie, kurczę, ze dwie taczki. Bo tam dziura była mniejsza. A mam tylko pół worka cementu. Jeszcze worek cementu będę musiał jechać dokupić. Masz kurde mać. Dobra, byłem w mieście. Dokupiłem worek cementu. Tutaj jeszcze rozrobiłem tę połówkę, co mi została. I mieszanie ręczne. Mam betoniarkę, mogę to za jednym razem wszystko wymieszać w betoniarce, ale szkoda prądu. Trzeba ręcznie wszystko. O, tutaj druga taczka. Piaskiem rzecznym. Taki mi został po wylewce. I taki dodaję.
Taczki na plecy. O. Trochę wody. Trzeba będzie pewnie jeszcze jedną rozrobić. Na pewno jeszcze jedno. No, trzeba dodać deski i jeszcze troszkę wyżej zalać.
Chowaj się.
Dobra, cement wymieszany. Wiaderko. O kurna, jakie ciężkie. Trzeba po pół nosić. Światełko. O, pozwolę tu wejść. O, ja pierdzielę. Ciężkie to. Piasek rzeczny ciężki. Ja troszkę wleję. Zobaczę, którędy będzie ciekło. Na pewno którędyś jakąś dziurą wycieknie. Tak jak tam mi wyciekło. Karolina! Do roboty.
Hej!
Patrzę, którą dziurą mi cieknie. Ale na razie nie widzę. Może tym małym jednak będę nosił. Rękawiczki by się przydały jakieś wodoodporne. Kurna, bo tam już dalej przecieka. O, tym malutkim będę nosił. Chleb do dziury. O, tu, o! Tu tak myślałem, że tu mi będzie ciekło. O kurna mać. Muszę folii napchać, żeby nie ciekło. O, tu tak samo będzie dawało. Karolina, ucz się zalewać.
Ja umiem.
Wiecznie żył nie będę. Nic nie wycieka.
Na razie.
Na razie.
Ja oby nie wyciekało.
No właśnie. Dobrze się poprawiłaś. O kurde, tu jakaś dziura. To może dużo nie wycieknie tą dziurą. Kurde, co tam jakaś patyka. Kurde, rękawiczki dziurawe wszystkie. A byłem w mieście, czemu nie kupiłaś?
Zapomniało się.
Ach.
No tu.
Czekaj, muszę tam patrzeć. O, tam cieknie. Kurna mać. Jak tu przejść? Tu się troszkę wylało. Tędy. Jedziemy w pole. Muszę troszkę miedzę wyrównać. Mam zrobioną drogę przy miedzy.
I troszkę jest za szeroka ta miedza. Muszę ją troszkę przerobić. Muszę radło zapiąć. Kurde, za blisko, za daleko. A, jeszcze troszkę. Milimetr. Karolina, zapinaj.
Mogę cię nagrywać.
Nie. Jest kolejny dzień. Tutaj, jak widać, już przyschło troszkę. Bardzo szybko. No i co, młoteczek i muszę tutaj tą ścianę wyrównać. Bo jak murowałem tą ścianę w warsztacie, to tej strony nawet nie zaczepiałem. Są dziury, są takie gzymsy. Trzeba to teraz ładnie skuć i te dziury wyrównać. Ściany wyrównane. Tak o mniej więcej. To jest tylko kurnik. Tu się nie mieszka, tu kury mieszkają. A kurom to nie przeszkadza. Rozrobiłem sobie troszkę cementu. O! Szybkim ruchem trzeba tam to wcisnąć albo tak, takim sposobem. O! Tak też można. Troszkę to wyrównać. Jeszcze tutaj muszę wyrównać to. Te boki. Rozrobiłem całą kastrę cementu, więc na pewno mi wystarczy. A, murowanie, murowanie. Ja lubię murować. Cały tutaj drugi kurnik będę dobudowywał. No praktycznie taka sama szerokość. Te drzwi będą ściągnięte i będzie takie przejście tylko od jednego do drugiego. Bo jak chcę mieć tyle kaczek, to niestety trzeba dobudować. Nie ma co. Murowanie to jest powolna praca, taka monotonna. Ja robiłem z takim majstrem, to on komin od wysokości dachu, nie wiem ile tam było, 1,5 metra, 2 metry się muruje, no może nie 2 metry nie, ale 1,5 metra z klinkieru. Ja byłem pomocnikiem, to on murował chyba tydzień.
Ja normalnie, ja jestem człowiek z ADHD. Ja nie mogę, ja muszę wszystko szybko zrobić. O nie, tak. Ciach, ciach, powolutku. Tu, tu, tu. Pół dnia, trzy cegły, mówię, ja pierdzielę. A tak kiedyś było. A to muszę wszystko ciach, ciach, ciach i zrobione. I następna robota. A nie się pierdolić z jedną rzeczą cały dzień. Dobra, środek już dziury połatane. Teraz tutaj w koło drzwi trzeba utegować. Troszkę tu powyrównywać, o.
Praktycznie wszystko już wykończone. Tutaj zostało, ale to dopiero jutro się troszkę porozrabia, bo nie wolno od razu dużo narzucać, bo wszystko odpada. Tutaj już wykończone, zatarte. Z tej strony tak samo. No i tutaj jest ta dziura. Tutaj to ze 3 dni zejdzie. Dziura jest konkretna. Ze 3 dni zejdzie, żeby to troszkę narzucić, zostawić. Narzucić, zostawić. I później tylko zatrzeć. A tamto ja nie wiem. U góry. Nie mam pojęcia, jak to tam zrobić. Nie da się tego zlepić. A kto tam będzie do góry zaglądał? Ściana tak samo zrobiona, wszystko zrobione. Ścianę się jakąś farbę najtańszą kupi. Białą, pomaluje się i będzie. Jak tam? O, kura siedzi. Jajka są. Wszystko jest. No i co? Ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.